Witam, z tej strony Rafhart. Mamy przed sobą H trzydzieści dziewięć mister Hobby. E, taka purpurowa troszeczkę ta farba. Mamy też e, mister Color Leveling Thinner. E, przypomnę e, dla wszystkich, którzy znają albo nie znają. W tej chwili na ekranie wyświetla Wam się informacja odnośnie do czego możemy stosować właśnie ten preparat. Do podkładów, do metalizerów, do serii C, do serii H, do szpachlówek. Dużo tego. Przypomnę też, że do Paktry również możemy go stosować. Dobra, e, słuchajcie, mm, co będę robił? No będę znowu testował Air Force'a, nie? <laughs> Męczycie mnie z tymi pytaniami wszystkimi, ja tutaj stwierdziłem, że dobra. E, jakie jeszcze inne farby, Rafałku, masz i mógłbyś pokazać e, innym modelarzom, e, jak one się może... Może ta farba ma jakiś zbawienny wpływ na, na ten aerograf. Została właśnie wymieszana. Jak widzicie, tutaj świeże bąbelki. I co? No i teraz zaczynamy test. Jeszcze mała uwaga przed malowaniem. Jeszcze tutaj e, dam troszeczkę samego rozcieńczalnika e, do... Mimo tego, że wyczyściłem, tak tutaj widzicie, swobodnie e, przelatuje, ale wolę, wolę tutaj e, już nie kombinować za dużo i zaraz zobaczymy, czy radę tutaj malować tym, czy nie. Mamy tu jakiś obiekt, który będziemy malować, proszę bardzo. Ależ oczywiście model. I teraz tak. Damy tutaj sześć, sześć kropelek. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery kropelki farby. Zobaczymy, co się będzie działo. Sam jestem ciekaw. Ojej, to tak jednak nie dam rady.
No jest troszeczkę lepiej, jest troszeczkę lepiej, ale tutaj wiecie, jakiejś rewelacji, jeśli chodzi o malowanie, nie ma. No i tak to wygląda. Słuchajcie, no moim zdaniem jest lepiej. Tutaj widać, że ta farba bardziej przypadła do gustu e, temu Airforce <laughs> dziewięć tysięcy jeden. Ale to nadal nie jest, to, słuchajcie, to nadal nie jest, to nie jest poziom, to nie jest poziom tutaj Infinity, tak? To nie jest poziom Evolution. Tak można powiedzieć, że to jest taki, nie wiem, co w zasadzie. Czy na pewno, na pewno jest lepiej niż najtańszy, tam nie wiem, za siedemdziesiąt trzy, za trzydzieści, za czterdzieści złotych kupicie airbrusha jakiegoś chińskiego, jest lepiej, ale, ale to nie jest, um, nie jest jakiś, jakiś super, um, super sprzęt. Dobra, słuchajcie, dzięki za oglądanie. Sponsorem dzisiejszego odcinka była H trzydzieści dziewięć. Do zobaczenia w następnym odcinku.